Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy odpakowywać paczuszkę znowu. Paczka z firmy BitMagnet. BitMag. BitMag, moi drodzy, uchwyt magnetyczny nabity. A to wszyscy znamy już z wielu prezentacji i filmów. Natomiast oni wchodzą na rynek z nowym produktem. Dzisiaj to jest tylko i wyłącznie unboxing, informacja. Ale czemu nie? Trzeba to pokazać. Ok. To są uchwyty na akumulatory i to są uchwyty na maszyny. Tylko ja nie wiem, czy ja mam na maszynę jakiś uchwyt, czy tylko na akumulatory. No nieważne. Ale akumulator by pasowało sprawdzić szybciutko, przynajmniej jeden. Czyli mam tak. Dwa uchwyty na... chyba na Makitę to jest, po kolorach tak mi się wydaje, że to będzie Makita. Czyli dwie baterie Makita. Se uchwycę. I uchwycę se dwie baterie, myślę, że Bosch. Myślę, że to będzie do Boscha, aczkolwiek no nie jest to tutaj jasno określone. I uchwycę sobie 6 bateryjek Hikoki. Dobrze. Idę po baterię. Bosch. Całość mocowana na 3 śrubkach do ściany. No i jest. Bożka złapała. Fajnie. Cyk i wyjeżdża, nie? Czyli nawet do góry nogami by można było. Albo tak. Fajnie. I gość se bateryjkę zabiera. Fajnie, bo to lekko chodzi. Tak czysto. Hikoki to muszę rozpieczętować już chyba. Hikoki mocno wskoczyło. Są dwie. Spoko.
Hikoki i chyba naraz tutaj Metabo też powinno pasować. Dobrze. Te dwie Makita. No, też działa. Fajnie. Z Makitą, z Hikoki i z Boschem. Bosch tak leciutko, najlżej wskoczył. Dobrze, w tym filmie to wszystko, moi drodzy. Jeżeli pomysł się Wam podoba, jest to ciekawa alternatywa dla organizacji akumulatorów wewnątrz skrzyń, na warsztatach, na skrzyniach również i w innych miejscach. Piszcie pod filmem. Te akcesoria będą dostępne na sklep extremepro.pl na pewno, pakowane po 6 sztuk i cena będzie za te 6 powyżej stówki, coś tam chyba. Nie orientuję się, wszystko będziecie mieli w kolejnych filmach. W tym filmie to wszystko. Życzę Wam jak zwykle miłej pracy. Trzymajcie się, hej.